Witamy was w pięknym dniu poniedziałkowym. Pogoda jest cudowna. Mam nadzieję, że wyście się wyspali, zjedli dobre śniadanko, wypili cudowną kawę albo zjedli niesamowicie pyszny obiad.
Mamy godzinę ósmą rano. No, taki żarcik, no co niech. Myślę, że wcześniej wstajemy, no.
Mhm.
To może ja zacznę dzisiaj. Mam fajny temat.
Jaki?
Taki, że się przerazisz.
No.
Znaczy pewnie wiesz, bo to, mm, tak powiem, dużo było takich już plotek, pogłosek i tak dalej i tak dalej, ale w końcu się to urzeczywistniło. Mamy nowy wiek cyborgów.
Mm.
She'll be back.
Co?
No, cyberpunk te sprawy.
Że, że co?
Dla wszystkich bardziej kumatych chyba nie muszę wyjaśniać, ale chodzi o to, że już od dawna pracowano nad tym, żeby zacząć wszczepiać ludziom e, syntetyczne wszczepy. Wszczepiać wszczepy.
To znaczy?
No na przykład, jak ci upierdzielę rękę, no to żebyś miał czym się, czym pracować.
No.
Musiałbyś mieć protezę, nie?
No.
No ale wszystkie protezy do tej pory są takie, że po prostu masz, żeby nie było widać, że powiedzmy nie masz ręki. No jeżeli są jakoś ruchome, to, to wszystko jest takie bardzo kiepskie w działaniu, jak do tej pory.
No sztuczne no.
Ale w grudniu zeszłego roku szwedzcy naukowcy z Uniwersytetu Technologicznego Chalmers, nie wiem jak to się po szwedzku czyta właściwie, podłączyli człowiekowi bioniczną rękę, podłączoną do nerwów, do mięśni, do mózgu i człowiek normalnie nad nią panuje.
No to... Pół Android.
No to nie jest taka chromowana, prawda, super maszyna, jak to w, w filmach oglądamy, czy w jakichś grach. Nawiasem mówiąc, w tym roku wyjdzie Cyberpunk produkcji C D Projekt Red, na którą już się ślinimy.
Możliwe, że w tym roku.
Możliwe, no wiadomo.
Nie wiadomo.
Ale Wiedźmin też miał być trzy lata później, a już zapowiedzieli, więc to nie Blizzard.
E.
I'll be back.
Że co, ale że co, że możesz sobie normalnie ruszać łapą, tak? Jak, jak, jak ręką?
Znaczy zdjęcia, zdjęcia, zobaczycie, tam nie wiem, nie pamiętam, czy było dokładnie zdjęcie tego człowieka, ale jak to mniej więcej wygląda. Po prostu podłączają elektrody do mięśnia, no tu jak, bo powiedzmy rękę masz w łokciu uciętą, no to muszą podłączyć do, do nerwów, nie?
No.
No i ty głową, mózgiem swoim po prostu sterujesz tak jak swoją ręką. Jeszcze nie ma czucia, ale jest tak zaprojektowane, że można podłączyć nawet nerwy, żebyś czuł. Więc to nie tylko będzie taka
Aha.
obca część, tylko będziesz miał wrażenie, jako taka osoba, która, która tak no, niepełnosprawna, będziesz miał wrażenie, że to jest twoja, twoja część ciała.
Pierdziele.
A teraz wyobraź sobie przeszczep innych części ciała.
Ej, to niedługo w ogóle będzie tak, że zostanie tylko mózg normalnie i masz cyborga. Powstają cyborgi? Gdzie jest Songo? Kto nas uratuje?
No, może być.
No kurde, jak teraz tylko pod mięśnie wystarczy podłączyć, to zostawić kurde część, rozumiesz, głowa, szyja, ten, reszta niech sobie maszyną będzie, a wiesz, i niech zarządza sobie mózg. A co?
Ja słyszałem o tego typu badaniach już w zeszłym wieku, tak?
Ale to się w pale nie mieści, człowieku, ja sobie gram w grę, rozumiesz, nie Minecrafta oczywiście, bo tam nie ma takich rzeczy, ale sobie gram, rozumiesz, w grę, gdzie że wychodzi jakiś, rozumiesz sobie, cyborg, nie?
Wiemy, w co grasz, wiemy, nie musisz.
Albo jakiś gościu, o, w StarCrafta na przykład, nie? Gdzie gościu ma powiedzmy pół łapy, nie? Bo, bo, bo resztę mu uwaliło, nie?
Mm.
No i, i kurde sobie normalnie ten, to sobie myślę, kurde, nie, no to niemożliwe, nie? Że, po prostu, żeby coś takiego kiedykolwiek było, nie? I, to, i teraz się dowiaduję, że taki gościu będzie miał prawo bytu, nie? Generał, kurde, i nagle wiesz, co za problem, pierdzielić sobie broń do tego.
I'll be back.
Się założę, że już wojsko się tym zainteresowało.
No, wojsko na pewno się interesuje, ale z czasem mogą się i korporacje interesować, bo to może być na przykład nie tyle co metoda leczenia za ileś tam lat, ale po prostu dla, dla fanu.
Straci łapę w fabryce, nie ma problemu, zaraz mu doszujemy nową.
No dokładnie, to znaczy to nie, nie tyle, że, że jakby z potrzeby, ale mogą to zacząć wykorzystywać oczywiście w, no, podejrzewam, dalekiej przyszłości do własnej jakiejś tam zabawy, tak? Ktoś będzie chciał sobie wzmocnić mięśnie, nie ma problemu, proszę bardzo.
Ty normalnie...
Pamiętam, był odcinek, gdzie Jamie, czy Adam? Jamie z Pogromców Mitów, no tam taki czterdziestominutowy bodajże program o tym, jak może wyglądać świat tam w dwa tysiące w którymś tam set roku powiedzmy. I właśnie pokazywał, że ludzie będą mogli żyć tam powiedzmy, no na ile będzie ich stać, tak? Bo sobie powymieniają wszystkie części w organizmie i, i wiesz.
Ty jak w tym filmie, co y, był handlarze narządami, rozumiesz? I przychodzi...
Repo Man.
Ta Repo Man, przychodzi windykacja, rozumiesz? Zabiera ci serducho i tyle. I se idzie.
Ska- skanują cię, nie? O, masz serce nieopłacone.
Ej, no to do, do tego dojdzie, no stary, komuś łapę wszczepiają, nie?
No by...
Wziął sobie na raty.
I'm back.
<laughs> Raty trzysta procent we frankach, nie?
Rozumiesz, sobie wziął na ratę rękę, nie? I nagle wpada ci dwóch do domu, patrzy, no numer seryjny jest? Jest. A opłacone? Nie opłacone. No to wyciągamy.
Ale proszę, proszę poczekać, ja zapłacę, naprawdę zapłacę.
Mhm.
Ciach, nie ma.
Nie ciach, normalnie cyk, cyk, odkręcili, zabrali. Jeżeli chcecie sobie zryć banie bardziej niż na niejednym horrorze, to zapraszam. Zakończenie jest bardzo przyjemne i zaskakujące.
Horrory w dzisiejszych czasach w ogóle nie są śmieszne. To jest coś właśnie w stylu...
Nie są śmieszne horrory.
E, straszne, no, no są śmieszne, chciałem powiedzieć, są śmieszne, a nie straszne, bo tam tylko leje się posoka, a nie ma jakichś, wiesz, dreszczyków emocji.
Ja nienawidzę horrorów, szczerze wam powiem. Dobra, no to jest wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i prosimy wam, żebyście od- odpowiedzieli na pytania w komentarzach. E, wszystkie będziemy doceniać i się na pewno do nich ustosunkujemy. A tymczasem życzymy wam miłego dnia i pozostałych dni. Do następnego odcinka. Cześć!